Dzień dobry Państwu, Jarosław Żurek, Corteva Agriscience. Jestem agronomem w firmie i opiekuję się tutaj kukurydzą ziarnową. Jestem przekonany, że już nadszedł czas siewu kukurydzy, ponieważ mamy trzecią dekadę kwietnia, bujnie kwitnie tarnina, kwitnie już czereśnia, pojawia się mniszek. To są sygnały i kalendarzowe, i fenologiczne, które podpowiada nam tutaj przyroda, że w tym momencie możemy siać kukurydzę. Jednak najważniejszym czynnikiem, który decyduje o terminie siewu, to jest temperatura gleby. Należy tutaj dodać, że jest to średnia dobowa temperatura, która dla nasion typu flint zawiera się w około 8 stopniach Celsjusza, natomiast ziarna typu dent to 10-12 stopni Celsjusza. Jest to bardzo ważny parametr, który limituje tak na dobrą sprawę obsadę na hektarze, obsadę kukurydzy na hektarze. Pozwala na bezpieczne wschody i rozwój w początkowej fazie wegetacji. Aby określić temperaturę, najłatwiej jest nam tutaj skorzystać z aplikacji stacji pogodowej, gdzie możemy na bieżąco monitorować przebieg temperatur. Można też skorzystać z prostego wskaźnika analogowego, to jest taki termometr z króćcem, który wbijamy w glebę na pożądaną głębokość i możemy w bardzo łatwy sposób również uzyskać ten parametr temperaturowy. W skali kraju najkorzystniejsze warunki na dzisiaj panują na zachodniej Polsce. Tam temperatury te średnie dobowe zawierają się w przedziale 9,5 nawet do 10 stopni Celsjusza. W centrum Polski to około 9 stopni, a na wschodzie w tej chwili mamy tutaj ten przedział 8, 8,5 stopnia. Dzisiejsze wskazanie stacji pogodowej to 8,3 stopnia tej temperatury średniej dobowej. Przed przystąpieniem do siewów pamiętajmy, że należy zadbać o właściwą strukturę gleby. A ta właściwa struktura to spulchniona warstwa siewna i zagęszczony głębszy profil, czyli prowokujemy tutaj glebę do podsiąkania wody. Jest to bardzo ważne, żeby też powierzchnia pola była bez brył, bez zbrylenia, ponieważ to ulokowanie ziarna w glebie jest też bardzo ważnym czynnikiem. Muszą być odpowiednio te nasiona zakleszczone, żeby zapewnić im tutaj komfortowe późniejsze wschody.
Drugim bardzo ważnym elementem, który musimy wziąć pod uwagę, to jest głębokość siewu. I tutaj też mamy określone parametry. 4-5 cm siejemy na glebach ciężkich o zwartym profilu, natomiast 6-7 cm to gleby lekkie. Zależność jest taka, że no tutaj dbamy o to, żeby był odpowiedni dostęp wody, dlatego te głębokości są bardzo istotne. Tutaj nie możemy też z tymi głębokościami mocno przesadzać, ponieważ jest zasada im głębiej, tym chłodniej. Tutaj te warunki dla wschodów są no, mniej korzystne. Bardzo często otrzymuję pytania, czy możemy aplikować nawozy typu mocznik w czasie siewu. Otóż powiem, że absolutnie nie. Tutaj nie możemy tego typu nawozów wysiewać łącznie z nasionami z uwagi na to, że istnieje duże zagrożenie zasolenia gleby, czyli tak zwanej suszy fizjologicznej, która bardzo mocno wpływa na kondycję wschodów, bardzo mocno ogranicza obsadę na hektarze, dlatego też wszelkie próby nawożenia, czy też samego mocznika, czy w kompozycji z innymi nawozami absolutnie odradzamy z uwagi na to, że jest duże niebezpieczeństwo niepowodzenia tych siewów. Wszystkim producentom kukurydzy życzę dobrej pogody i udanych siewów. No i w perspektywie udanych plonów. Dziękuję bardzo.